Siemanko, miałem dla Was nagrać filmik o tym, ile zarabiam tygodniowo jako kierowca na aplikacjach, który łączy jeżdżenie z zawodowym graniem w koszykówkę, ale niestety w trakcie nagrań skręciłem sobie kostkę na treningu, a to wiąże się z wizytami u fizjoterapeuty. Dobra, idziemy do gabinetu, jakoś się chyba dokuśtykam, na razie idzie to tak, nie ma co się forsować. W ogóle zobaczcie na to, co mi się ostatnio stało. Trochę mi się tutaj napisy zdarły i to nie przez to, że skrobałem to, broń Boże, tylko mi się wydaje, że to przez to, że były te takie tafle szkła na szybie, no i przez to mogło też zejść. No a z drugiej strony tylko tutaj, o, przy A się odkleiło. Dobra, lecim dalej. Jakbyście szukali dobrego fizjoterapeuty na Śląsku, no to w Rudzie Śląskiej taka oto klinika.
Jeżdżenie było przeplatane z wizytami u fizjo, ale udało mi się pojeździć 3 dni. Nawet próbowałem dociągnąć materiał do końca, ale niestety poległem i już teraz wiem, że <laughs> nie zarobię tyle, ile normalnie zarabiałem. Jeżdżąc regularnie po 5-6 godzin, 4-5 razy w tygodniu, gdzie staram się wyciągać tak około 1000 zł na czysto. A dlaczego tylko tyle? A bo koszykówka to jest system, do którego trzeba się dostosować, a to wiąże się ze zdrowym odżywianiem, snem i regeneracją. Na treningu muszę być wypoczęty, skoncentrowany, bo jeżeli przyjdę zmęczony, zmulony, no to będę słabo wydajny na treningu, a długa jazda, <laughs> no, jak już pewnie wiecie, drodzy kierowcy, bardzo muli. A mówi się, że jak trenujesz, tak grasz w meczu. To z nich jestem rozliczany, bo jeżeli gram słabe mecze, no to trener i zawodnicy mogą być wkurzeni, że psuję grę, a jeżeli to się będzie powielało, no to mogę po prostu dostać karę finansową albo w najgorszym wypadku zostać zwolniony, a to bardzo negatywnie wpłynie na moje CV koszykarskie. Dlatego zaczynam pracę jakoś o 7, kończę przeważnie o 13, żeby zjeść, kimnąć się i iść na trening bądź wcześniej na siłownię, jak to robię 3 razy w tygodniu. I dlatego też nie mogę pracować w tygodniu po 8-9 godzin dziennie w sezonie, a co innego poza sezonem, gdzie jeszcze dodatkowo miałem jakieś bonusy, typu zrób 18 kursów, to dostaniesz dodatkowo 100 zł. Ja dziennie z tym bonusem robiłem około 400-500 zł na aplikacjach dziennie przez 7-8 godzin ciągłej jazdy, więc naprawdę można na tym fajnie zarobić. Jeszcze jak się jeździ nocki w weekendy, gdzie są te mnożniki, to już w ogóle fajnie można na tym wyjść. Dobra, wracając, miałem dość ciekawy tydzień i pokażę Wam teraz kilka urywków i najlepszych akcji z tego tygodnia.
Środa, dzień <laughs> pracy. Dzisiaj mamy od godziny, kurde, się wyostrzyć nie chcę, 7 do 9 taki bonus, że jak zrobię 3 kursy, to dostanę 18 zł, no lepszy ryc niż nic. I tak sobie już od 7 minut stoję, no i czekam na kurs. No widzicie, zapotrzebowanie tutaj jakieś jest, ale mimo tego, że stoję tutaj w samym centrum tych takich baloników, nie wiem jak to nazwać, no to nic mi nie chce wpadać. Jak na złość. Dobra,
Bang, bang, bang. Dobra, 20 minut czekania i wpadł pierwszy kurs. Jedziemy po panią Izabelę. Kurczę, w tych Katowicach zawsze się dłużej czekało na te kursy. To wynika z tego, jak mi jeden z kierowców tłumaczył, który już tutaj dłużej jeździ na Śląsku, że w Katowicach jest po prostu więcej kierowców, przez to czas oczekiwania na kursy jest wydłużony. Nawet na nockach, jak jeździłem sobie w wakacje, to często stałem, nie wiem, po 10, nawet 20 minut, mimo tego, że mapka świeciła się na czerwono. Jak się świeci na czerwono, no to jest duże zapotrzebowanie, ale mimo tego i tak stałem i czekałem i w złości wyjeżdżałem zawsze, nie wiem, do Chorzowa czy do Sosnowca i od razu te kursy jakoś tam zaczęły łapać, nie? Więc...
Dzień dobry, to od Daniela.
Dzień dobry. Tak ładnie.
Dobrze, bo akurat drzewa tą i krew zalała.
Zapraszam. Okej.
Mówię, mam pecha, to mam pecha w życiu. O kurwa, będzie mi teraz durś, czy jestem, czy dojadę, czy...
Spokojnie, może pani powiedzieć, wnuk? Syn?
Tak, wnuk.
Wnuk? No to może pani wnukowi powiedzieć, że dojedzie pani na spokojnie.
<laughs> No, <laughs> właśnie.
Jest pani w dobrych rękach. Pomóc pani?
A pomóż mi pan, bo kurwa babka stara za 2 lata.
Okej. I cyk. Można jechać teraz.
Dobry, czy czasem nie został u pana telefon w aucie?
Telefon w aucie? No, sekunda. A przed chwilą pana babcię wiozłem, tak?
Tak, tak, tak.
O Jezu, dobra, zatrzymam się i zobaczę, ale kurde wątpię, bo jak pana babcia wysiadała, to miała go w ręce. A, sekundka, zatrzymam się tylko tutaj, na chodniku i już sprawdzam, nie ma problemu.
Aha.
Nie, nic takiego tu nie leży, ani tutaj, ani w żadnej wnęce nie ma. Ani tu pod fotelem, nic nie spadło, nie. Nie, bo pana babcia osiadła z przodu i już, no, widziałbym ten telefon, ale jestem pewny na 100%, że miała go w ręce, jak wysiadała.
Mhm. No dobrze, to nic, to dziękuję panu bardzo.
Dzięki, do widzenia. Dobra, stało się to, czego się spodziewałem, czyli przestój. 10:21 jest i tak sobie już stoję od 20 minut i czekam na kurs, a mapa wygląda na pustą, także nie, może coś zaraz wpadnie, może nie, no ale... Dobra, na szczęście coś wpadło, bo już się bałem, że się zastoję, to znaczy zasiedzę w aucie. Wiecie, o co chodzi.
Młodo przemądrzało. Gdyby nie to, że jest kobietą, to jakby dostała kurwa strzała z liścia, to by się poskładała.
Nie, no ale chyba przyzna pan rację, że tak się wózka nie zostawia, nie?
No wiem, no. Do roboty mi się śpieszy.
No to jest hit. Zobaczcie, gdzie pasażerka zamówiła, a gdzie ona teraz jest. No ja pierdzielę. Halo?
Halo, dzień dobry. Gdzie się pan znajduje?
Księdza Karola Koziołka 2, tam gdzie jest zaznaczone.
Bo
Dosłownie tu jestem pod adresem.
wie pan co, bo nie widzę pana. My jesteśmy tutaj.
Widzi mnie pan gdzieś na lokalizacji?
Tak, jest pani zupełnie z drugiej strony.
Aha. Mógłby pan podjechać?
Rynek ile? 11?
Rynek 11, tak, koło Żabki.
Rynek 11, no to za 2 minuty jestem w takim razie, nie ma problemu.
Dobrze, dobrze, dziękuję.
Dzięki. Naprawdę. Naprawdę nie mam pytań. Czy musiała pani kliknąć? Nie widzi pani, tutaj było zaznaczone.
A to dziwne bardzo, bo ja z lokalizacji właśnie z Bolta klikałam.
Okej, no to coś musiało się pokićkać. Zabiegi skończone, teraz trzeba się posilić. Co tu mamy naleśniki? Konfitura agrestowa, jakiś twarożek elegancko. Fiu, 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 fiu. Nie no, sztos, naprawdę, nie? Miałem kilka cateringów ogólnie. I kuchnia Wikinga smakuje mi najbardziej. Najlepsze jest to, że stosunek jakości do ceny jest tutaj naprawdę zajebiście zachowany, bo ja za dzień, za 3000 kalorii z wyborem menu, odjąć jeden posiłek podwieczorek, no to płacę jakoś 52 zł za dzień. Jakaś tam promocja była ostatnio, ale kurde, naprawdę opłaca się. To nie jest reklama, po prostu bardzo lubię ten catering. Jakby cesarzowa internetu robiła rankingi, to na pewno byłoby na pierwszym miejscu. Właśnie to jest choroba tej pracy, właśnie, że w takim miejscu muszę się zatrzymać, włączyć te awaryjne i czekać na klienta, niestety. No ale z drugiej strony, skoro on wychodzi gdzieś stamtąd z klatki, no to gdzie on ma zamówić? To jest napisane na Tita?
Tak, jestem sama.
No spoko. Jakaś ksywka, rozumiem.
No taki, bardziej powiem, slang.
Slang, okej. Hey Google! Napisz do Ola.
Powiedz, bez ciebie jestem jak nerd bez aparatu na zębach, jak buty bez sznurówek, jak zdanie bez spacji.
Co? Kurwa, SMS-a miałeś napisać. Hey Google! Napisz SMS-a do Ola.
Jaka ma być treść wiadomości?
Dziękuję. Dobrze, kochanie, to o 14:55 będę w Zabrzu po ciebie. Ja sobie jeszcze teraz jeżdżę. Obecnie jestem w Katowicach. Kocham cię, czerwone serce.
Czy możesz powtórzyć treść wiadomości?
Przez cały tydzień zarobiłem tyle. Przez 3 dni jazdy po około 4-5 godzin. A rozlicza mnie mój partner flotowy Evelstar, który jak widzicie po screenie nie okrada swoich kierowców, jak to niektóre kasztany pisały w komentarzach pod profilem Evelstara. A jeżeli tak jak ja nie wiedziałeś, jak zacząć jeździć na aplikacjach, to zawsze możesz śmiało do mnie napisać. W ogóle wielu z Was do mnie pisało z zapytaniem, jak zacząć jako kierowca i naprawdę bardzo Wam dziękuję za zaufanie. Ale także możesz też wbić na evelstar.com, gdzie wszystko jest klarownie opisane i po raz kolejny odpowiadając na niektóre komentarze, wszystko jest legalnie. Dobra, starczy gadania, teraz idę testować moją nową zabawkę. Kupiłem sobie gimbala, żeby trochę poszerzyć swój content, dodać jakichś lepszych ujęć i mam nadzieję, że to będzie fajnie współgrało z moim Samsungiem Galaxy S24 Ultra, który waży 240 gram, a tutaj z udźwig do 290 gram i Nie wiem, według recenzji no, powinno to utrzymać ten smartfon, ale no, <laughs> zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Pozdro.